Dzisiejsze pytanie brzmi: jak radzić sobie z samotnością?
Kupić sobie misia.
<laughs> Możemy dać, mamy tutaj takiego.
Nie możemy go pokazać, bo niektórzy by się poruszyli bardzo.
<laughs> Ojejku. Nie no, nie wiem. W sensie, że jeżeli myślę o tym, o sobie jako o osobie wierzącej, no to kiedy ja jestem samotna? W sensie, że zawsze jest ktoś ze mną. To nie jest tak, że jest jakiś dzień, jakaś chwila, jakiś moment, w którym przy mnie kogoś nie ma, że ja może czasami tak się czuję, że o kurczę, nie ma nikogo na tym świecie, kto by mnie coś tam. No to może tak, ale to na takiej zasadzie, że gdzieś może jest właśnie też wołanie z mojej strony takie o taką miłość Bożą też, ale też Boga o tą miłość moją, nie? Ale jeżeli naprawdę myślę sobie, że jestem katoliczką i że jestem osobą wierzącą, no to samotność jest jakąś taką rzeczą nie do przeżycia, znaczy przeżywaną, ale nie w takiej sytuacji. W sensie, że no nie jestem sama. <laughs> No.
Mhm.
Tak.
Ja też myślę, że pomimo tego, że jesteśmy osobami wierzącymi, no to takie momenty samotności się zdarzają każdemu człowiekowi, nie? I myślę, że no to pytanie jest bardzo trudne, to znaczy ono trudne w znaczeniu takim, że chyba dużo tego jest gdzieś i w książkach, i w internecie, jakichś takich cudownych sposobów radzenia sobie. Chyba najlepszy sposób radzenia sobie z samotnością jest ten twój po prostu. W sensie, że każdy ma swój jakiś sposób. Ja myślę, że z samotnością zanim trzeba sobie radzić, to znaczy trzeba ją oswoić. Mam wrażenie, że chyba najgorszą rzeczą jest wypieranie, że w ogóle ona istnieje. Bo w życiu, w każdej relacji, nawet w najgłębszej, nawet w małżeństwie, podejrzewam, że małżonkowie pomimo tak głębokiego zjednoczenia ze sobą, w bardzo wielu momentach <clears throat> przeżywają takie chwile samotności, bardzo głębokiej samotności.
I mam wrażenie, że umiejętność bycia w takiej samotności świadczy o pewnej dojrzałości człowieka. My nie chcemy być sami. Nie chcemy być samotni. My ciągle próbujemy sobie to zagłuszyć czymś. Szukamy znieczulacza jakiegoś, albo właśnie, żeby się rozproszyć, żeby tą pustkę wypełnić czymś.
Mhm.
A czasem mam wrażenie, że dobrze jest trochę się oswoić z takimi sytuacjami, bo będzie wiele takich chwil w życiu, w których tak po ludzku człowiek doświadczy tyle. Na przykład mnie urzeka teraz w Wielkim Poście jest taki hymn na nieszporach. Niesiemy w sobie bezsilną samotność. Ona mnie bardzo dotyka. To jedno zdanie, myślę, że można na tym zrobić rekolekcję. Że my idziemy za Tobą, Chrystusie, naprawdę, rzeczywiście idziemy za Jezusem, który niesie krzyż i niesiemy w sobie jakąś samotność, która jest bezsilna, wobec której nic nie możemy zrobić. Nie możesz sobie wyprodukować czyjejś obecności. Nie można w tą obecność jakoś uwierzyć, że ja się tak zmuszę i teraz, że można stać w kościele pełnym ludzi, można być w jakimś miejscu, gdzie jest tysiące ludzi i być samotnym, głęboko samotnym. I gdzieś mam wrażenie, że chyba wielkość człowieka mierzy się właśnie tą zdolnością uniesienia tej samotności, że ona jest bezsilna. Bezsilna, czyli to jest taka samotność, która bardzo przypomina mi cichego baranka niewinnego Jezusa Chrystusa, który jest skazany na śmierć, który nie krzyczy, nie wierzga, nie próbuje sobie tego zagłuszyć, nie wykłóca się o swoje. Że jeżeli samotność jest bezsilna, to jest Boża. Jeżeli jest silna, to znaczy, że ja próbuję sobie udowodnić coś, próbuję to właśnie jakoś tak zanegować, na siłę być z kimś, udawać, że jestem właśnie, że nie przeżywam samotności, to nie, to wtedy myślę, że jest to bardzo głęboka umiejętność i uważam, że kto umie być sam, ten umie być z drugim człowiekiem. Że chyba najgorzej jest być samemu, to znaczy ze samym sobą. Bo ja rozumiem, że być samemu to znaczy, że ja jestem ze sobą. Nie rozmawiam wtedy z Bogiem, nie rozmawiam z innym człowiekiem, rozmawiam ze sobą. Jeżeli ktoś nie zaprzyjaźnił się ze sobą, no to jest mu trudno, bo my mamy dużo takich przestrzeni w naszym życiu, które są po prostu jakimś takim mrokiem też dla nas samych i nie tylko dla innych, którzy żyją wokół nas. Więc mam wrażenie, że to jest bardzo trudna droga, Jak sobie radzić? Ja nie mam lekarstwa. Nie umiałabym dać, że wiesz, żeby sobie poradzić z samotnością, to musisz to i tamto. Ja mam swoje rzeczywiście jakieś sposoby, takiego też właśnie, żeby zaprzyjaźnić się ze sobą. To jest dla mnie sposób radzenia sobie z samotnością, żeby mi było dobrze ze mną. Bo jeżeli mi jest źle ze sobą, z tym, co przeżywam, to, co mówiliśmy, nie wiem, czy to, co mówiłyśmy, będzie rzeczywiście wpuszczone, czy to, co będziemy mówić, nie wiem, w którym momencie będzie ten filmik, ale jeżeli chodzi o taką samotność, dlatego że no właśnie ja wchodzę nawet na modlitwę z jakimiś emocjami, które przeżywam, z moją złością. Jeżeli ja ciągle to gdzieś próbuję odstawiać, bo żyję, bo ktoś mi każe być taka, bo teraz na modlitwie to tak, a teraz we wspólnocie to tak, a teraz w kościele to tak, a jak teraz nagrywamy, to ja też muszę przybierać jakieś tam pozy. No to kiedy ja jestem ze sobą? Nie? Wtedy, kiedy już jestem w czterech ścianach i jak mi padnie internet i w ogóle nie mam już nic, nie wiem, bateria w telefonie i wszystko, to co wtedy się dzieje? To dramat? Ja myślę, że w wielu sytuacjach gdzieś tak funkcjonuje, że czym sobie to wypełniam? Nie mam telewizji, nie mam niczego i co wtedy? To jeszcze masz najlepsze towarzystwo z możliwych. Ciebie, nie? Że to nie jest zły towarzysz, no chyba, że się nie lubisz. Ale ja bardzo też sobie cenię takie momenty, w których mogę być ze sobą. Nie, że idę na przykład gdzieś właśnie, żeby rozmawiać <clears throat> z Bogiem, ale że mam wiele takich chwil. Niestety nie zawsze. Czasami wkurzam się na siebie. Wymagam od Moniki, żeby była inna. A mam wrażenie, że kluczem do radzenia sobie z samotnością jest ukochać to, kim jestem. I nie ma lepszej drogi, wydaje mi się. Bo to otwiera na Boga, ono otwiera na drugiego człowieka i wtedy rzeczywiście jest to, co siostra Agnieszka mówiła, że wtedy nie doświadcza się, w sensie, że nie doświadcza się może tych skutków samotności, nie? Że nie jestem sama, że zawsze jest obok mnie ktoś. Ale wiemy, że wiele osób jest zamkniętych na tą prawdę, że jest jakoś trudzi się w tym. No może też to jest dobry moment, może tego jeszcze nie mówiliśmy tutaj, ale jeżeli coś takiego przeżywasz, jeżeli to oglądasz, to my często modlimy się też za takie osoby, które gdzieś nawet nie znamy ich, a wiemy, że czegoś potrzebują, więc myślę, że możecie liczyć na naszą obecność, taką cichą, może trochę jak nieznajoma obecność, taka daleka gdzieś, ale pełna ciepła i modlitwy, że jesteśmy tak jak umiemy i że modlimy się za tych, którzy nie czują tak jak my, nie modlą się, nie przeżywają swojego życia w jakiś sposób wartościowy, że właśnie może nawet myślą w tym momencie o samobójstwie, że wydaje się im, że życie jest bez sensu, że ta samotność im tak doskwiera, że już nie mają dla kogo żyć. Więc Pamiętamy o Tobie, nawet jeżeli Cię nie znam, bracie czy siostro, ale Bóg Ciebie zna, więc trzymaj się mocno Pana Boga. Bo to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. No i oby rzeczywiście też wokół może są jacyś ludzie, którzy pomogą w takiej sytuacji, ale no właśnie, więc życzę takiego wychodzenia też z jakiegoś smutku, właśnie z takiej samotności bezsilnej ku Chrystusowi, który nas zbawił, jest obecnością na całego. Dziękuję za to pytanie głębokie, ono też jakoś tak nie jest... Tak, przeszłam pewną drogę, więc ja też czuję, że to jest inaczej. Ja kiedyś tak myślałam bardzo podobnie, bardzo tak radykalnie, zero-jedynkowo, a widzę, że życie takie nie jest. Że wielokrotnie, pomimo tego, że ja wiem, że Bóg istnieje, doświadczam tego, że jestem sama. Więc kochać bliźniego swego jak siebie samego, no chyba to wszystko tłumaczy. Pan Bóg mi dał wytrych, <laughs> gdzie jest ten klucz radzenia sobie z samotnością moją. Więc odwagi. Tyle. Amen. Panie Boże, zapłać. <laughs>
Zapraszamy na kolejne pytanie jutro i do zobaczenia.